Zbigniew Cybulski, często nazywany polskim Jamesem Deanem, to postać owiana tajemnicą i sprzecznościami. Jego fenomenalne role w filmach takich jak Popiół i Diament zachwyciły Martinego Scorsese. W materiale odkryjemy, jakie tajemnice kryło jego życie prywatne oraz co czyniło go tak wyjątkowym. Zbigniew Cybulski był aktorem, który odbiegał od typowych wyobrażeń i oczekiwań związanych z jego osobą w kręgach scenicznych i filmowych. Jego nieprzeciętne umiejętności aktorskie przyniosły mu ogromną sławę, a udział w filmie Andrzeja Wajdy Popiół i Diament skłonił uznanego amerykańskiego reżysera Martina Scorsese do wyrażenia zachwytu nad jego talentem. Porównywano go do legendarnego Jamesa Deana, jednak mimo imponującej kariery aktorskiej, życie osobiste Cybulskiego nie zawsze układało się idealnie, a jego relacje towarzyskie były często pełne zawirowań i trudności. Wielu, którzy z nim współpracowali, określało go jako skomplikowanego partnera, co rodzi pytania o to, jakie tajemnice skrywał. Zbigniew Cybulski pozostawił po sobie wiele niezapomnianych ról, które przeszły do historii polskiego kina i teatru. Wystarczy wspomnieć jego wkład w filmy takie jak Rękopis znaleziony w Saragossie, Giuseppe w Warszawie, Salto, Pociąg i Niewinni czarodzieje. Jego obecność znacząco wpłynęła na repertuar Teatru Wybrzeże i Ateneum. Jednak to właśnie rola Maćka Chełmickiego w Popiele i Diamencie przyniosła mu największy rozgłos. Martin Scorsese podkreślił swoją fascynację tym dziełem, opisując je jako mistrzowsko zrealizowane, pełne emocjonującej narracji i wizualnych efektów, które zapierały dech w piersiach. Scorsese tak bardzo zainspirował się tym filmem, że oddał hołd Cybulskiemu, umieszczając podobną parę okularów u postaci Charliego w swoim filmie Ulice Nędzy z 1973 roku, gdzie w tą rolę wcielił się Harvey Keitel. Rola w Popiele i Diamencie przyczyniła się do niezatartego śladu w historii, co potwierdza zdobycie przez film Złotej Kaczki w 1958 roku, prestiżowego wyróżnienia przyznawanego przez czytelników tygodnika Film jako najlepszej produkcji roku. Dodatkowo obraz ten zyskał międzynarodowe uznanie, zostając nagrodzonym przez Międzynarodową Federację Krytyki Filmowej FIPRESCI podczas 20. Międzynarodowego Festiwalu Filmowego w Wenecji. To właśnie przez te osiągnięcia Zbigniew Cybulski na stałe wpisał się na kartach dziejów światowego kina, zdobywając wieczny podziw zarówno widzów, jak i krytyków filmowych. Zbigniew Cybulski zyskał miano polskiego Jamesa Deana, co stanowiło uznanie dla jego talentu i charyzmy aktorskiej, które przypominały amerykańskiego pierwowzór. Jednak sam Cybulski, pełen skromności i pewności własnej wartości, podkreślał, iż woli być znany jako polski Zbigniew Cybulski.
Był to aktor, którego nazwisko błyszczało na ekranach w czasach powojennego odrodzenia polskiego kina. Jego znakomite role oraz niepowtarzalny styl przyciągały uwagę zarówno krytyków, jak i widzów, co sprawiło, że stał się jedną z ikon sztuki filmowej w Polsce. Cybulski wyróżniał się nie tylko doskonałym warsztatem aktorskim, ale i charakterystycznym sposobem bycia, które przyciągało publiczność jak magnes. Jego talent eksplodował na ekranie, gdzie potrafił wcielać się w postacie zarówno dramatyczne, jak i pełne wdzięku oraz romantycznej nonszalancji. Każda z jego ról była starannie przemyślanym dziełem, które dodawało głębi polskiej kinematografii tamtych lat. Nie bez przyczyny jego legenda nadal jest obecna w popkulturze, a sam aktor jest często wspominany przez twórców jako inspiracja dla kolejnych pokoleń. Zbigniew Cybulski stał się symbolem nowoczesnego aktorstwa oraz wzorcem dla wielu przyszłych artystów. Jego wpływ na kulturę i sztukę wykracza poza ramy jego życia, będąc inspiracją zarówno dla reżyserów, scenarzystów, jak i początkujących aktorów. Upływ czasu nie osłabił fascynacji jego postacią i osiągnięciami, które do dziś budzą zachwyt i uznanie. Cybulski jawi się jako żywa legenda, a pamięć o jego wybitnej twórczości i nietuzinkowej osobowości pozostaje niezmiennie silna. Izabella Cywińska, ceniona reżyserka, wielokrotnie podkreślała, jak wiele zawdzięczała Zbigniewowi Cybulskiemu, wybitnemu aktorowi, którego wpływ na jej życie okazał się nieoceniony. Ich relacja, choć nie była klasyczną historią miłosną, przebiegała w atmosferze głębokiej przyjaźni, pełnej wzajemnego szacunku i zrozumienia. Już jako nastolatka Izabella darzyła Zbigniewa wielkim uczuciem. Wówczas miała zaledwie 15 czy 16 lat i ich związek opierał się bardziej na młodzieńczych emocjach niż dojrzałym uczuciu. Cywińska wspominała, że Zbigniew nauczył ją znaczenia porażki, co w świecie sztuki i aktorstwa jest nieocenioną umiejętnością. Powtarzał, że w zawodzie artystycznym, gdzie ambicje są ogromne, równie ważne jak zwycięstwa, są umiejętność radzenia sobie z niepowodzeniami i wyciągania z nich konstruktywnych wniosków. Reżyserka przywołała także anegdotę z życia Zbigniewa, wyjaśniając jego wyjątkowe podejście do przegrywania. Aktor, będący na swój sposób przykładem nieugiętości, przynajmniej raz próbował swoich sił w biegach na 800 metrów, mimo że fizycznie nie miał ku temu atutów, jako że jego krótsze nogi nie sprzyjały takim sportowym wyzwaniom. Izabella pytała go, jaki jest sens podejmowania wysiłku, skoro znał swoje ograniczenia i prawdopodobnie nie miał szans na zwycięstwo. Zbigniew jednak zawsze odpowiadał, że to nie wynik się liczy, ale sam proces, nauka, którą można z tej sytuacji wyciągnąć i chęć dalszego działania pomimo nieosiągnięcia najlepszego wyniku. Życie Zbigniewa Cybulskiego zmieniło się znacząco 30 sierpnia 1960 roku, kiedy to wziął ślub z Elżbietą Chwalibóg, utalentowaną plastyczką, którą spotkał podczas wspólnej pracy w Teatrze Bimbom.
Ich relacja początkowo opierała się na przyjaźni, jednak z czasem zyskała cieplejszy wymiar. Zaczęli mieszkać razem, a w 1961 roku zostali rodzicami syna, któremu nadali imię Maciej. Ciąża Elżbiety była jednym z powodów, dla których para zdecydowała się zawrzeć małżeństwo, mimo że rodzice aktora, zwłaszcza jego matka, nie byli zadowoleni z faktu, że ich syn żyje z partnerką bez ślubu. Po cywilnej ceremonii zaślubin odbyło się niezwykle oryginalne trzydniowe wesele. Wydarzenie to na długo zostało zapamiętane i szeroko opisywano je w prasie. Impreza miała charakter swoistego performansu i jedynie powierzchownie przypominała tradycyjne przyjęcie weselne. Para młoda otrzymała różnorodne, niezwykłe prezenty. Do najbardziej nietypowych podarunków należały żywy prosiak, osobliwa maska odlewu twarzy aktora Bogumiła Kobieli, czy też zaskakujący nocnik, na którym zapisano dowcipny napis odnoszący się do szczęścia Zbigniewa. Ten nietypowy prezent podarowała Zbigniewowi sama Zofia Czerwińska, wpisując się w humorystyczny klimat uroczystości. Wesele, które przywoływała później aktorka, było pamiętane przez zgromadzonych w niejednoznaczny sposób. Wyjątkowe wydarzenie pełne wzlotów i upadków, gdzie nie tylko ludzie się bawili, ale również nawiązywali i zrywali relacje. Były tam co najmniej dwie pary, które zdecydowały się zakończyć swoje związki, ale z drugiej strony nowe miłości rodziły się w sercu radosnych świętujących, co potwierdzają cztery inne pary, które się zbliżyły. Przeplatające się momenty euforii i zabaw z chwilami wyciszenia i zastojów tworzyły unikalną atmosferę. W zatłoczonym miejscu ktoś stale dorzucał jedzenie dla gości, a ludzie szukali chwili odpoczynku pod gołym niebem, leżąc na trawie. Malarze oddawali się swojej twórczej pasji, szkicując otaczającą ich scenerię. Jednakże, mimo tak optymistycznego początku, życie rodzinne szybko okazało się trudne dla Zbigniewa Cybulskiego. Kryzysy pojawiały się w jego małżeństwie, a Elżbieta Chwalibóg była w dużej mierze zmuszona do samodzielnego wychowywania ich syna. Ona sama przyznawała, że choć Cybulski z pewnością kochał swojego syna, jego nocne powroty do domu pozostawiały go bez energii i cierpliwości potrzebnej do opieki nad dzieckiem. Zbigniew Cybulski był postacią złożoną, a choć publiczność darzyła go sympatią, to również miewał trudne do zniesienia momenty. Jego przyjaciel, Alfred Andrys, w rozmowie dla telewizji w 2007 roku przyznał, że Cybulski był przede wszystkim artystą o romantycznej duszy. Charakteryzowała go wyjątkowa wrażliwość i troska o innych, co nie zawsze było dostrzegane przez osoby, które z nim współpracowały czy go tylko obserwowały.
Andrys przywołał jedną z sytuacji, które dobrze oddają charakter aktora. Kiedy wracali wczesnym rankiem do domu, zdarzało się, że Cybulski spontanicznie ofiarowywał pieniądze osobom zamiatającym ulicę, nie oczekując jednak wdzięczności. Robił to dyskretnie, wycofując się w cień, by z nieśmiałym zainteresowaniem obserwować reakcje obdarowanych. Długoletnia przyjaźń łączyła Alfreda Andrysa i Zbigniewa Cybulskiego, a niestety okoliczności sprawiły, że Andrys był obecny także w najbardziej dramatycznym momencie życia aktora. Dnia 8 stycznia roku 1967 Cybulski próbował wskoczyć do pędzącego pociągu na wrocławskim dworcu, jednak nieszczęśliwie jego stopa poślizgnęła się na stopniu, co doprowadziło do tragicznego wypadku zakończonego jego śmiercią. Andrys znajdował się już wtedy w wagonie pociągu i podkreślał, że pomimo medialnych spekulacji Cybulski nie był pod wpływem alkoholu. Aktor z natury bardziej ciążył ku studenckiemu towarzystwu i chętniej spędzał czas w akademikach, gdzie mógł swobodnie porozmawiać z młodymi ludźmi, niż w hotelach, gdzie był rozpoznawany i namawiany do wspólnego picia. Choć nie można go określić jako osobę całkowicie stroniącą od alkoholu, wiele z krążących na jego temat informacji było mocno przesadzonych. Zaskakującym zbiegiem okoliczności, ikoniczny polski aktor Zbigniew Cybulski zmarł zaledwie kilka dni po tym, jak pojawiły się wieści o jego udziale w telewizyjnej adaptacji znanej sztuki Tramwaj zwany Pożądaniem, której produkcję planowano w Nowym Jorku. To kultowe dzieło Tennessee Williamsa, po raz pierwszy wystawione na Broadwayu w 1947 roku, stało się jednym z najważniejszych utworów teatralnych XX wieku. Dla samego Cybulskiego nie była to jednak niespodziewana informacja. Jak wspomina Alfred Andrys, propozycję wcielenia się w jedną z postaci tej wybitnej sztuki Cybulski otrzymał już w czerwcu roku 1966. Wiedza o tej ofercie była dobrze strzeżoną tajemnicą, którą podzielił się jedynie ze swoją żoną i właśnie Andrysem. Okoliczności, w których te informacje ujrzały światło dzienne, pokazują, jak wielkim uznaniem cieszył się Cybulski, nie tylko w Polsce, ale także za granicą. To uznanie nie powinno nikogo dziwić, zważywszy na fakt, że aktor ten był nazywany polskim Jamesem Deanem. Jego charyzmatyczne kreacje, zwłaszcza rola Maćka Chełmickiego w filmie Andrzeja Wajdy Popiół i Diament, pozostają w pamięci widzów do dziś. Cybulski stał się symbolem młodzieńczego buntu i niepokorności, co czyniło go doskonałym kandydatem do ról wymagających głębi emocjonalnej i wyrazistego charakteru.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.